Gorące pytania w telewizji w Polsce kropka p l. Naszymi gośćmi są publicyści Paweł Badzio i Marek Król. Witam panów.
Dobry, witam.
Dzień dobry.
Proszę panów, pod budynkiem Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej w Grodnie zebrała się grupa ludzi z czerwono-zielonymi flagami Białorusi i prorządowe media białoruskie donoszą, że to pikieta przeciwko zamknięciu przejścia granicznego w Bobrownikach i nieprzyjaznej polityce Polski. No oczywiście można zrozumieć, że Białoruśkini mogą protestować przeciwko zamknięciu tego przejścia, przez które w ciągu roku przemieszczało się ponad milion osób. To jest rzecz zrozumiała. No ale ta nieprzyjazna polityka Białorusi w propagandzie rosyjskiej przybiera rozmiary no po prostu Armagedonu. Już się mówi o tym, że dziś tutaj propagandyści mówią, że uderzenie na Białoruś planuje Polska. Przygotowuje się do inwazji na terytorium Białorusi w ciągu dziesięciu dni. Oczywiście jeden z propagandystów w bardzo niewybrednych słowach oskarżył premiera Morawieckiego o przygotowywanie się do wojny z Białorusią. Jest szef obciachowego rządu polskiego, tak mówi ten pan, Ryhor Azaronak. Co za chory drań, Polska, sam przyznał, że istnieniem Zachodu jest garść podłej tabaki, a dyktator Łukaszenka mówi o Polsce, że to jest hiena i że bardziej w swojej zaciekłości przeciwko Rosji i Białorusi wykracza poza to, co robią i mówią Amerykanie. No więc zastanówmy się teraz, panie Pawle, dlaczego Białoruś straszy swoich obywateli inwazją? Po co jej jest taka narracja propagandowa potrzebna?
Nie jestem pewien, że swoich obywateli, na pewno przy okazji tak. Nie, nie chcę też jakby stworzyć jakiejś takiej mentalności politycznej, że oto Łukaszenka też może być i tworzyć taki agresywny przyczółek, a jeżeli ten agresywny przyczółek ma być skierowany przeciwko komuś, no to oczywiście przeciwko swojemu sąsiadowi. Tak, ja też patrzyłem ze zdziwieniem na, chociaż może, może nie aż tak dużym zdziwieniem, ale ta Polska hieną Europy i tak dalej, które wszystko padało w wywiadzie, no, budzi pewnego rodzaju zastanowienie, czy to jest dawanie upustu jakby swojej niemocy jako, jako szefowi tego kraju, który ma ogromne kłopoty, który stara się tak balansować, żeby nie dać się zepchnąć do, do wojny z Ukrainą, na co być może Władimir Putin miałby jednak ochotę, ten, ten początek wojny, w którym była Białoruś zaangażowana, to trzeba o tym cały czas pamiętać, tą wojnę nie, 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 nie przeistoczył się w taką stałą pomoc o charakterze militarnym. No i co wtedy Łukaszenka robi? Mając też informacje, które docierają z tej globalnej sceny politycznej i być może będą sterowane przez, przez Putina. To znaczy widzi, że przyjeżdża prezydent Stanów Zjednoczonych do Warszawy, więc jakby w odpowiedzi oni tworzą te swoje spotkanie Łukaszenko-Putin, które dzisiaj ma miejsce. No, jest to takie odbijanie polityki w krzywym zwierciadle. Ja mam nadzieję, że ono nie ma większego znaczenia oprócz takiego propagandowego i że nie, nie, nie jest przygotowywane, mówiąc w takim wielkim cudzysłowie, zamach w Sarajewie z tysiąc dziewięćset czternastego roku, że to nie ma wpływu tak wielkiego na, na, na politykę realną, aczkolwiek temu spotkaniu Łukaszenko-Putin, tak jak wszystkim tego typu spotkaniom, no warto się przyglądać z dużą uwagą. Ja myślę, że to jest też taka neutralizacja pozycji Polski, którą Polska uzyskała jednak w ostatnich chwilach. To znaczy, bo to nie tylko, chociaż jest to największe, największe wydarzenie, spotkanie z prezydentem Stanów Zjednoczonych, ale jeszcze jest spotkanie w Wilnie, monachijska konferencja do spraw bezpieczeństwa, której rola Polski łącznie z Mateuszem Morawieckim i prezydentem Dudą będzie bardzo duża. Także tutaj mamy to zagęszczenie polskiej dyplomacji i roli Polski, co byśmy nie powiedzieli, na scenie politycznej i to wywołuje taki jakby daleki, daleki odgłos ze strony Łukaszenki.
No właśnie, ale panie Marku, czy to nie jest tak, że ten przekaz Łukaszenki jest dwutorowy? To z jednej, z jednej strony jest to przekaz zewnętrzny, straszenie Polski, straszenie innych sojuszników Ukrainy. On mówi, że proponuje oczywiście jakieś pokojowe rozmowy między Bidenem a Putinem, oferuje Białoruś jako miejsce tego, mówi, żeby sobie tam prezydent Biden przyjechał z Polski na to spotkanie, no ale mówi, że to zostanie w Polsce, bo Polska jest hieną Europy, a dziś przede wszystkim odgrywa najbardziej aktywną rolę w eskalacji wojny na Ukrainie. No, eskalacja wojny na Ukrainie naszą winą, no to jest rzeczywiście karkołomna, karkołomna wyobraźnia pana Łukaszenki, ale z drugiej strony jest to również przekaz do tego społeczeństwa, które w pewnym momencie wykazało no, mało subordynacji wobec swojego przywódcy. No przecież to, co się działo po wyborach, sfałszowanych wyborach prezydenckich na Ukrainie, jednak świadczy o tym, że w tym społeczeństwie jakiś duch niezgody na to, co robi Łukaszenka, się jest cały czas żywy, pomimo tego, że przecież kilka tysięcy więźniów politycznych płaci za to okrutną cenę. I teraz jest pytanie, czy to nie jest tak, że Europa była zbyt łaskawa po tych wyborach dla Europa i świat, dla Łukaszenki? Czy to nie było tak jak w dwa tysiące czternastym roku, kiedy aneksja Rosji Krymu nie spotkała się z takim zdecydowanym potępieniem i reakcją świata wolnego, to teraz również, no ja rozumiem, że sytuacja była w tym momencie po wyborach prezydenckich dość ciężka, bo jednak Putin stał za Łukaszenką i wtedy mało kto chciał tygrysa ciągnąć za wąsy.
Otóż to ja przypominam sobie takie ostrzeżenie polskiego historyka, którego nazwiska nie mogę sobie przypomnieć, że mamy jako Polacy uważać, kiedy Niemcy albo Rosja mówią, że czują się pokrzywdzeni, że czują się zagrożeni atakiem z Polski, bo to niechybnie oznacza, że przygotowują się do agresji na naszą ojczyznę. Nie wymienił tutaj oczywiście Białorusi, ale Białoruś wykonuje takim, jest takim użytecznym idiotą Kremla. I trochę przypomina mi to takie doświadczenie z czasów praktyk studenckich gdzieś tam na w Karpnikach, <clears throat> kiedy, kiedy, kiedy wchodziliśmy do restauracji, zawsze się pojawia jakiś mały taki rozrabiaka, niezbyt wyrośnięty i zaczepiał nas. I w momencie, kiedy stawało się, próbował człowiek słownie, werbalnie uspokoić tego człowieka, to za niego wyrastał jakiś drąga i mówi, co, co słabszego chcesz bić. I w tej roli tego, tego właśnie prowokatora występuje Białoruś. Nie, nie ukrywam, że oczywiście zgadzam się z panią redaktor, że to ma mobilizować. Oczywiście nie wiem, czy to działa na Białorusinów, czy Białorusini są tak ogłupieni jak Rosjanie propagandą. Myślę, że część tak. Ale głównie ma być taką uwerturą do potencjalnej agresji ze strony wschodu, Białorusi. No może nie samej Białorusi, bo przypomnę, przecież Putin zaatakował Ukrainę dlatego, że czuł się zagrożony przez NATO, które rzekomo osacza Rosję. No i on dokonał prewencyjnego ataku na Ukrainę, ale w zasadzie on nie jest agresorem, on jest reaktywny, że tak powiem, na agresję, którą ma w głowie, którą sobie wymyślił, wymyślił wcześniej. No to jest typowe zachowanie psychopaty, to tak jak ktoś mnie pobił, dlatego że podejrzewa, że ja go mam zamiar pobić. No paranoja totalna. Także jest to, jest to, no, no stara się jakoś tam miejsce zająć i to, co pani redaktor wspomniała, jak usłyszałem, że zaprasza do Mińska, żeby Biden przyleciał, a on ściągnie, poprosi Putina, żeby podleciał też tam do tego, podskoczył do, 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 do Mińska. No to duża postać, szanowni, szanowni telewidzowie, szanowna pani redaktor, panie redaktorze, a myśmy go może nie doceniali, on naprawdę tutaj rządzi tutaj i, i Putina może sprowadzić, i Bidena zaprasza i tak dalej. Nawet samolot chce podesłać po Bidena. No po prostu coś niebywałego. No trochę, trochę operetkowy, <laughs> że tak powiem, przywódca Niemniej jednak no, ludzie cierpią, siedzą w więzieniach, w łagrach i to jest hańba Europy, że w dwudziestym pierwszym wieku mamy sytuację, że ludzie w łagrach nie tylko w Rosji, ale na Białorusi i nasz bohater Poczobut skazany na osiem lat więzienia. Także stąd retorsje Polski, zamknięcie przejścia i tak dalej.
No właśnie, pojawia się od czasu do czasu pytanie i taka, takie zatroskanie o to, czy Białoruś zostanie przez Putina wciągnięta do tej wojny, czy aktywnie będzie w niej uczestniczyła, bo to, że tereny Białorusi są udostępniane wojskom rosyjskim w celu ataku na Ukrainę, to jest fakt, którego nie da się podważyć, ale pytany ostatnio o to Łukaszenka, oczywiście dziennikarze nie pytają o agresję Rosji, białoruscy rządowi dziennikarze o agresję Rosji, nie pytają o atak na Ukrainę, oni mówią o konflikcie na Ukrainie. I pytany o konflikt na Ukrainie, Łukaszenka powiedział: jestem gotów walczyć razem z, Josan- z Rosjanami z terytorium Białorusi, jak na razie tylko w jednym przypadku. Jeżeli przynajmniej jeden żołnierz stamtąd, czyli z zachodu rozumiem, z NATO, przyjedzie na terytorium Białorusi, aby zabić moich ludzi. No ale to jest sprawa prosta. Już nie takie prowokacje widzieliśmy, które stawały się zaczynem konfliktu, chociażby wspominając radiostację w Gliwicach. Panie Pawle, czy rzeczywiście ten opór Łukaszenki przed aktywnym angażowaniem się, to znaczy wysłaniem swoich żołnierzy na front walki z Ukrainą, no, jest skuteczny? On się będzie długo Putinowi opierał?
No to jest takie opieranie się, to znaczy no, w pierwszych dniach wojny oczywiście udział Ukrainy był znacznie bardziej, udział Białorusi, przepraszam, no, był bardziej aktywny, bo, bo jednak z tego terytorium wysłano rakiety na, na, na terytorium Ukrainy. Później ta sytuacja jest taka, że właściwie Białoruś jest tylko, ale nie wiem, czy dobrze jest używać słowa tylko w tym momencie. No, przebywają tam wojska rosyjskie. To nie jest tylko sprawa logistyki, tylko jest to rola Białorusi jest ciągle militarna, logistyczna. Jeszcze pamiętajmy o tym, że ja dokładnie nie wiem, jaka to jest liczba, ale, ale rakiety Iskandery pojawiły się bodajże w grudniu, pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na Białorusi, które mogą dotrzeć w różne miejsca, również na przykład w Polsce. Także e, oprócz e, tej, tej śmieszności, o której myśmy rozmawiali, tej, tej, e, tej reakcji polityki Łukaszenki, my też nie jesteśmy w stanie na razie traktować tego spotkania dzisiejszego Łukaszenko-Putin poważnie. Ale ten element realpolityk też tutaj jest. To znaczy tutaj pani wskazuje na Można też wskazać na takie niebezpieczeństwo jakiejś prowokacji, bo jak Łukaszenka mówi, że chociażby jeden obcy żołnierz ma się pojawić na terytorium Białorusi, to jest ten warunek przystąpienia albo nieprzystąpienia Białorusi do konfliktu takiego bardzo wyraźnego, militarnego, to można myśleć to o tym, że on tutaj rzeczywiście stawia jakiś taki warunek, którym określa siebie jako nie, względnie niezależny podmiot polityczny, który chce uchronić Białoruś od wojny. Ale mm, różne rzeczy historia na tym kierunku widziała, bardzo różna. Przy czym jeszcze, jeżeli ja mówię o tej realpolityk, to ona czasami ma miejsce. No, szokowa dla mnie była informacja, kiedy minister spraw zagranicznych Węgier właściwie, można powiedzieć, odmroził w bardzo silny sposób stosunki z, z Białorusią, jadąc tam i mając szereg rozmów dyplomatycznych dość poważnych. Także oprócz, oprócz tej karykatury polityki mamy te elementy polityki realnej, której, której trzeba się przyglądać. No, chociażby również ze względu na to, co, że no, tam jest jednak mnóstwo ludzi, którzy
I ostatnie pytanie do pana Marka. Czy to nie jest tak, że ta nienawiść Łukaszenki w stosunku do Polski, w stosunku do Zachodu, do NATO jest podszyta strachem? On sobie zdaje sprawę z tego, że to, iż jest dyktatorem na Białorusi, w dużej mierze zawdzięcza Putinowi. I czy to nie będzie tak, że w miarę tego, jak Putin będzie dalej słabł, jak będzie jego pozycja i w kraju, i za granicą no, znacznie się pogarszała, to Łukaszenka może się zdecydować na mocne wsparcie, bo on wie, że jego los zależy w dużej mierze od losu Putina.
Dokładnie tak jest, jak pani redaktor to scharakteryzowała, także on od czasu do czasu musi z taką agresywną wystąpieniami się zaprezentować, żeby po główce pogłaskał go Putin, mówi haroshi, nastajaszy gieroj, nastajaszy człowiek. I on czuje wtedy w jakimś sensie przydatny. Oczywiście jest to żałosna rola, wskazująca, nawiązuje do wcześniejszego pytania pani redaktor, że tak naprawdę Białoruś jest bardzo słabym krajem, nie ma potencjału w ogóle, żeby chyba w tej wojnie uczestniczyć, oprócz udostępnienia terenu do agresji i chyba Putin zdaje sobie z tego sprawę. No, nie po to by trzymał tutaj jakąś silną armię białoruską, która mogłaby mu kiedyś zagrozić. Tym bardziej, że stosunek do tej wojny Białorusinów jest dość oschły, powiedziałbym, ale raczej sprzyjający Ukraińcom, a nie, nie, nie Rosji. To, to, to wyraźnie się wyczuwa. Są oddziały przecież białoruskie, które walczą po stronie Ukrainy.
Musimy kończyć ten temat. Proszę Państwa, w tym samym gronie spotkamy się za parę minut. Proszę z nami pozostać.